Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie kolejny film z Idle Heroes. Na tym filmie zrobimy sobie troszkę summonów, niecałe sto prawdopodobnie, więc nie będzie ich dużo. Generalnie słyszałem, że w tej grze najlepiej wszystko chomikować na eventy, ale myślę, że nowy gracz mimo wszystko powinien troszkę przywołać, żeby mieć lepszy start, żeby sobie nie blokować postępów na samym początku. No przynajmniej tak mi się wydaje, ale mimo wszystko mamy tutaj jakiś event, Heroic Miracle. No i tutaj musimy zdobyć troszkę postaci z każdego typu, jeżeli się nie mylę, oprócz Transcendence, także wszystkie inne typy musimy zdobyć. Mi udało się już zrobić tutaj postacie typu Forest, ale no z pozostałymi mam mały problem, więc no może chociaż zrobię te takie zwykłe, bo nie wiem jak z Light and Dark to może być troszkę trudne do zrobienia dla gracza free to play. Chociaż nie wiem, w każdym razie do zdobycia jest postać Mockman pięciogwiazdkowy. Od razu mówię dla nowych osób na kanale, ja jestem całkowitym żółtodziobem, jeżeli chodzi o Idle Heroes, więc nie będę się tutaj wypowiadał w jakiś zaawansowany sposób. Ja w tę grę gram dopiero od dwóch lub trzech dni, więc oczywiście nie mam zbyt dużej wiedzy na jej temat. Także przechodzimy do rzeczy. Może na rozgrzewkę pięć pojedynczych zrobimy sobie. Tutaj nawet nie wiem, czy jest szansa na coś dobrego. Zwykłe summony, no teoretycznie jest, tylko nie wiem, czy to są dobre postacie, bo jednak na te najlepsze mamy zero przecinek zero zero pięć procent. No tak nie do końca, bo takich postaci mamy kilka, ale no te najlepsze najwyraźniej bardzo trudno zdobyć. Dobra, lecimy z tymi pojedynczymi zwykłymi, żeby tam fudzik wpadł. Właśnie tutaj ktoś może mnie oświecić. Czy ja powinienem cofać również postacie dwugwiazdkowe, czy tylko jednogwiazdkowe? I może sobie usuniemy cutscenki. No w sumie skipowanie cutscenek, żeby było ciekawiej, żeby film nie trwał tam trzydzieści sekund. No i zaczynamy, zobaczymy, czy coś dobrego dostaniemy. Od razu mówię, że ja się nie znam, więc ja nawet nie wiem, czy jeżeli pięciogwiazdkowa postać mi wpadnie, to czy będzie ona dobra, czy nie. Shirley. No to są trójeczki, więc raczej tutaj nic szczególnego nie ma. Prawdopodobnie Fudzik. Jedziemy dalej z dziesiątką kolejną. Jakaś czwórka wpadła, ale domyślam się, że czwórki też nie są zbyt dobre. Ale wpadają jakieś lighty, co mnie cieszy, bo potencjalnie mógłbym to wszystko później jakoś połączyć. No i być może udałoby mi się zrobić te pięciogwiazdkowce, nawet jeżeli będą słabe. Zrobimy pięć pojedynczych i prawdopodobnie później będę już zbierał na jakieś inne eventy.
I jeszcze jeden pojedynczy, nie? Tak, jeszcze jeden. I dostaniemy Saję pięciogwiazdkową. Pytanie, czy ona w ogóle jest dobra. Może ją znajdziemy tutaj? Gdzie ona by była? Myślę, że po procentach można poznać, nie? Jeżeli dostałbym postać, na którą jest zero przecinek zero zero pięć, to myślę, że ta postać będzie dobra. To nie jest Saja? Chyba nie, nie? Dobra, najwyżej ktoś w komentarzach mi powie, no ja nie będę wycofywał tych postaci czy coś takiego. Mamy pełne miejsce na bohaterów, tak? I mogę tutaj dokupić. Aha, gemów muszę użyć. No dobra, użyjemy powiedzmy, że tyle, bo prędzej czy później tak będzie pewnie trzeba to robić. I tutaj mogę coś powznosić, nie? Także to będzie fudzik tak czy siak, więc chyba tutaj za dużo nie stracę, mam nadzieję. I możemy wywalić jakieś zwykłe postacie? Czy nie możemy? Jakieś jednogwiazdkowce najwyżej. Dobra, dwugwiazdkowce też wyrzucimy, po prostu żeby mieć miejsce. Trochę dziwne, że tak mało miejsca jest na bohaterów już na samym początku. Ale tyle myślę, że na razie starczy. Dobra. Mam nadzieję, że jakiś głupot nie robię w tym filmie, że tam wznoszę automatycznie czy coś. Jedziemy dalej. Fajnie by było jeszcze dostać. Ciekawe, czy jest jakaś gwarantowana w tej grze. Co ileś tam summonów, jak w I F K. Czy po prostu nie ma żadnej gwarantowanej, no i co dostaniesz, to dostaniesz. Przy pięciogwiazdkowej jest chyba taka specjalna animacja. Dostaję jakieś darki, co mnie cieszy. Te Dark and Light właśnie by się przydały. Holy Kid to jest Light właśnie. Undomiel, Shirley, kolejny Kid, Frey, Undomiel. No nie będzie już chyba pięciogwiazdkowej. I ciekawe, bo teraz jest trzydziesty, nie? Więc ciekawe, czy będzie jakaś gwarantowana piąteczka. Ale się na to nie zapowiada. Nie ma, tak? Czyli na pewno nie jest to pięćdziesiąt. Czy to da się gdzieś tutaj wyczytać? Chyba że to jest ta gwarantowana. Tylko żeby to odebrać, to musimy mieć trzeci poziom V I P-a, tak? Co jest trochę bez sensu. Tutaj akurat muszę przyznać, to jest całkowicie bez sensu. To akurat powinno być dostępne dla każdego gracza. No nie wierzę, żebym dostał tylko jedną piąteczkę. Jeszcze trzydzieści, jedziemy dalej. Jak tylko zrobimy miejsce. Nie, może coś powznosić się da? Da się.
Dobra, tutaj prawdopodobnie będę mógł coś odebrać niedługo, ale może nie będę tego robił. W sensie nie będę przywoływał, nawet jeżeli odbiorę. Po prostu sobie pozbieram. Być może na kolejny film albo na kolejną okazję. Bo muszę to wszystko przeanalizować. No, doświadczeni gracze być może troszkę pomogą. Co i jak, czy zbierać, czy wydawać wszystko jak leci. No dużo tych Holy Kidów wpada. Zobaczymy, czy uda się zrobić coś z tego sensownego. Lecimy dalej. No nie ma znowu miejsca naprawdę. Ja nie wiem. No nic tutaj zrobić nie mogę. Naprawdę ja muszę kupować już od samego początku miejsce? To jest chyba trochę dziwne, nie? Jakbym wycofał parę postaci. Niedużo, po prostu parę, nie? Dobra, mam nadzieję, że to nie będzie głupota, no ale dostajemy jakieś soulstony. Więc no, może to jest dobry wybór. Zostało dwadzieścia, ile mam miejsca? Tyle mam miejsca. Więc jeżeli ulepszę jeszcze o pięć, no to będzie akurat, dobra. Prawdopodobnie prędzej czy później tak będzie trzeba to robić, tak się domyślam. Jak będę miał więcej postaci, więc zabezpieczę się może na przyszłość. Ale żeby nie było żadnej pięciogwiazdkowej już, tylko ta jedna, no chyba że ona jest dobra. Po raz kolejny nie ma. No i ostatnia, nie? Ewidentnie, o tutaj chyba coś dostaniemy, nie? Bo dostałem tego eventowego przedmiota, że tak powiem. Starlight. Nie wiem, czy tej postaci już gdzieś nie widziałem wcześniej. Chyba jak grałem parę lat temu, to ją miałem. Ale ona chyba za dobra nie jest. Także zobaczymy, czy coś możemy tutaj ogarnąć. Możemy. Cyk. I chyba tyle, nie? Żeby zrobić Garudę wyżej. Gdzie jest ta Garuda? Tutaj będzie. To już akurat ogarniam. I tutaj jest Garuda. To muszę dosyć mocno to wszystko poulepszać niestety. Czyli teoretycznie mógłbym tak zrobić. Tylko czy to się opłaca? Czy Starlight właśnie można śmiało poświęcić? No bo mimo wszystko jest to pięciogwiazdkowa postać. Tutaj atakuje wszystkich. Dosyć spory procent jest. No nie wiem, na razie się wstrzymam. Może jakieś tier listy bym pooglądał? Czy coś takiego? I gdzie jest ta Saya? Ona nie była czasem tutaj? Tutaj była. Także pytanie, co z tą Sają? To jest asasyn. Dwóm przeciwnikom z najmniejszym życiem. Otruwa ich. No tak w skrócie, nie będę przedłużał tutaj filmu. Życie, atak, kryt. Dużo rzeczy dostaję z pasywki.
Co to robi? dwadzieścia procent zmniejszone obrażenia. No dobra, no nie mam pojęcia, czy ja w ogóle dostałem coś dobrego. No to ten Iron Bambi to raczej jakiś bobek do wznoszenia innych postaci. Tak samo ten Zekis. Ale jestem ciekaw odnośnie Sai i Starlight. Te dwie postacie mnie ciekawią. Możecie mi napisać w komentarzach, jeżeli gracie dłużej w tę grę niż ja. A prawdopodobnie gracie, to możecie napisać. Tutaj sporo dostałem rzeczy, nie? To się chyba przyda, bo niedługo będę mógł odblokować potworki. I to jest do... Coś do ekwipunku w każdym razie i dużo złota. Dobra, usuwamy. I co z tym? Tutaj chyba to właśnie były rzeczy z tego eventu, nie? A nie, nie były. Dobra, czyli ja jeszcze nie zrobiłem tego. Brakuje mi tutaj po jednym, tutaj dwóch i nie mam pojęcia, co z tymi lightami. Co ja mam z tym zrobić? Tego mi się chyba nie opłaca używać, bo mam za mało, żeby zrobić event. Bo dokładnie mam, no trzy. I chyba Light and Darki możemy przywołać też? No czyli pewnie w ten sposób się to robi, czyli tutaj, nie? I też jest taki mały procent. cztery, sześć. Na pięciu gwiazdkowców jest po pół. Tutaj mamy szansę na części, fragmenty. Dobra, ja kompletnie tej gry nie ogarniam, musiałby mi ktoś powiedzieć co i jak naprawdę. W każdym razie mam nadzieję, że film chociaż troszkę się podobał, mimo że to nie była A F K Arena. Ja wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę udanych summonów na waszych kontach, jeżeli macie zamiar je zrobić. Wszelkie wskazówki możecie pisać w komentarzach, na pewno się przydadzą, co, jak i gdzie robić. I jeszcze taka jedna mała prośba. Jeżeli zdecydowałbym się na zakup czegokolwiek w tej grze, to co ja mam brać tutaj z tej skrzynki? Garudę już mam i widziałem, że z nagród za rozdziały tam jeszcze parę razy Garuda wpadnie. To czy mimo wszystko mam brać Garudę, czy Horusa, czy Unimaxa trzy tysiące, czy Katugę? Bo nie wiem, nie mam pojęcia. Ale teraz już się z wami żegnam, życzę wam miłego weekendu, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.